Jesteśmy blisko codziennych wydarzeń, którymi żyje Kraków i Małopolska.
Nasi reporterzy są wszędzie tam, gdzie dzieje się coś ważnego i ciekawego.
Kronika emitowana jest trzy razy dziennie, dzięki temu wiadomości są naprawdę gorące.
A Państwo potrafią to docenić. Główne wydanie Kroniki ogląda około trzystu tysięcy widzów, a często więcej.
Oglądanie kroniki, naszej prognozy pogody i serwisu sportowego jest dla większości z Państwa stałym punktem dnia.
Codziennie na wiadomości poluje dziesięć ekip reporterskich w Krakowie, Nowym Sączu, Tarnowie i w Zakopanem.
W gotowości czeka satelitarny wóz transmisyjny, który pozwala nam nadawać korespondencję na żywo z dowolnego miejsca.
Nowoczesny newsroom to centrum dowodzenia kroniki i miejsce, gdzie przy pracy spotykają się reporterzy, wydawcy i prezenterzy.
Nasz zespół łączy w sobie doświadczenie i profesjonalizm, młodość i entuzjazm.
To właśnie ze studia, które znajduje się tuż obok newsroomu, witamy się z Państwem każdego dnia. Dzień dobry, Alicja Popiel. Zaczynamy kronikę.
Jesteśmy blisko problemów miasta i regionu.
Ludzie, którzy w Państwa imieniu podejmują ważne decyzje, politycy i przedstawiciele lokalnych władz są częstymi gośćmi w naszym studiu.
Zapraszamy polityków nie z kurtuazji, lecz po to, by poznać ich zamiary i poglądy, zadać kilka ważnych i nie zawsze łatwych pytań.
Pomagamy w rozwiązywaniu lokalnych konfliktów, zapraszając przed kamerę przedstawicieli zwaśnionych stron.
Staramy się cierpliwie zgłębiać sens urzędniczych decyzji, jednak czasami nie jest to łatwe i wtedy zdarza nam się podokuczać.
Jesteśmy blisko życia i powszednich spraw zwykłych ludzi.
Często jednak pod powierzchnią codzienności odkrywamy niezwykłe życiorysy i doświadczenia, dramatyczne konflikty i emocje.
Przedstawiamy ludzi, którymi kieruje społeczna pasja i miłość do najważniejszego miejsca na ziemi, tego, w którym żyją.
Dużo uwagi poświęcamy mniejszościom etnicznym.
Dzielimy się z Państwem naszym zachwytem nad urodą Małopolski, jej przyrodą i zabytkami.
Zachęcamy do wycieczek i aktywnego wypoczynku, zarówno latem, jak i zimą.
Staramy się być jak najbliżej Państwa potrzeb, służyć dobrą radą i pomagać w rozmaitych, codziennych sprawach.
Jak bezpiecznie poruszać się po krakowskich ulicach, gdzie szukać porady lekarza specjalisty, jak ciekawie i twórczo spędzić jesień życia, gdzie znaleźć najwierniejszego przyjaciela, to tylko kilka z wielu pytań, na które mogą Państwo znaleźć odpowiedź w naszych programach.
Pamiętamy też, że nie samym chlebem człowiek żyje, zwłaszcza w Krakowie.
Co tydzień przed weekendem polecamy Państwu najciekawsze imprezy kulturalne, najlepsze książki, filmy i płyty.
I nie zapominamy, że na świecie jest tylko jedno takie miejsce, jak Kraków.
Telewizja Kraków nadaje blisko tysiąc czterysta godzin programu rocznie, w tym osiemset godzin premier.
Dużo produkujemy dla anten ogólnopolskich. Jesteśmy w tej dziedzinie niekwestionowanym liderem wśród regionalnych ośrodków telewizji polskiej.
Dzięki naszym relacjom widzowie w całym kraju mogą uczestniczyć w wielkich krakowskich wydarzeniach kulturalnych.
Dobra współpraca z krakowskimi środowiskami artystycznymi i naukowymi pozwala współtworzyć ofertę programową kanałów tematycznych T V P Kultura i T V P Historia.
W programach publicystycznych odważnie zaglądamy za kulisy współczesności.
Staramy się podtrzymać świetną tradycję Krakowskiego Ośrodka Telewizji Polskiej w dziedzinie programów artystycznych.
Od lat miliony widzów w całej Polsce oglądają realizowane w Krakowie programy rozrywkowe i kabaretowe.
Znowu produkujemy spektakle dla teatru telewizji.
Chcemy otworzyć nasze studia przed filmowcami, dlatego zostaliśmy współorganizatorem Małopolskiej Nagrody Filmowej, największego konkursu scenariuszowego w kraju. S trzy to nasz wielki atut. S trzy to jedno z największych studiów telewizyjnych w Europie Środkowo-Wschodniej. Mierzy ono tysiąc metrów kwadratowych. Dzięki swoim rozmiarom, nowoczesnemu wyposażeniu i zapleczu znakomicie nadaje się do realizacji wielkich widowisk telewizyjnych i do produkcji filmowej.
Cztery studia, trzy wozy transmisyjne, kilkanaście zestawów kamerowych i montażowych. Dysponujemy największym potencjałem technicznym wśród wszystkich regionalnych oddziałów Telewizji Polskiej.
Telewizja Kraków, jesteśmy blisko. Blisko ważnych wydarzeń i problemów.
Codziennych spraw.
Blisko Państwa zainteresowań i potrzeb. Bliżej niż inni.